Widziałeś Niko? Nie słyszałem Cię. Nie, dziwne. Pewnie poszedł kupić mundurki. Jakie? Jutro zaczynamy lekcje. Trzeba je nosić. Nie miałem pojęcia. Nie czytałeś regulaminu? Nie. Drogi ten mundurek? Coś jeszcze? Poproszę mundurek galowy dla chłopca. Jaki rozmiar? MK. Będzie drogi. Pięknie wygląda. Pójdę już. Pewnie musicie się uczyć. Odprowadzę cię. Do zobaczenia. Jestem Majra. Miło cię widzieć Klub wakans się skończył Dzielimy szafki Mnie wystarczy połowa Mam trzy rzeczy na krzyż Sprzedaję czerwony modurek z zeszłego roku Starzy dali mi force na nowy Nie mam dużo kasy ale może później od ciebie odkupię. Jeśli ktoś jest chętny, sprzedaję za 150 pesos. 150? Dajesz go darmo. Tyle kosztuje. Kupię go od ciebie.